Jak każdy chłopiec interesuje się wpierw rycerzami, czyli późniejszym średniowieczem, ale przed naszym wejściem do Unii Europejskiej słyszało się głosy, że jesteśmy zacofani, ciemne średniowiecze i postanowiłem wrócić do korzeni, do słowiaństwa, do wczesnego, pokazać, że ono było bogate. I w stroje, i w biżuterię, i w broń, architekturę. To nie jest tak, że byliśmy bardzo biedni. Europa może nam pozazdrościć.
Wina ci dostatek. A ja gospodarzowi przecież nie będę żałował.
A że to urodziny woja Borka, poproszę do siebie kowala. Brawo dla kowala! Tak jest, brawo dla kowala! Drugi też będzie.
Borku, dla ciebie za tak świetną, zacną imprezę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Proszę bardzo. Sława mu!
<laughs> Witamy, miło było was wszystkich poznać.
Brawo!
Także
Sztylet, który noszę przy swoim boku i obyś wycinał nim serca swoich powietrznych wrogów.
możesz na nas liczyć.
To ja jestem maniakiem kaszy z drożdżówką. Jakby nie patrzeć. Jedz.
Drugi, ja też zgubiłem. Gdzie ty zgubiłeś? Młody zdrowy.
No, no bo mnie jest masz tutaj obok, kurwa.
Nie, nie, nie. Gdzie się porozjeżdżali?
Nigdzie, zostali w domach.
No jest to zabawne, na pewno nie ma się co oszukiwać, bo żyjemy jednak w takiej, a nie innej epoce. Nie da się żyć, chodzić na co dzień w takich strojach, chociaż ja mówię, cywilizacja wypadła, mi to bardzo nie przeszkadzało, ja bym sobie poradził. Co roku jest coraz więcej y, tutaj gości drużyn y, i na festiwalu, i, i często przyjeżdżają prywatnie sobie na dzień, dwa pomieszkać. To są początki, bardzo ciężko to się rodzi wszystko, są dwie chaty, kuźnia powstaje, może kiedyś będzie ta osada w końcu. To jest ważne, odkrywanie dawnych rzeczy, przecież ci ludzie byli, byli bardzo wrażliwi, yy, bardzo zdolni, jak my dzisiaj. Niewiele się różnimy to, że mamy tylko komputer, prawda? Także i, i jest to pewnego rodzaju też swoista ucieczka od, od tego pędu całego.